Dwadzieścia. Zbliżał się letni wieczór, gdy gołębie już pofrunęły do swojego domku i poskładały swoje skrzydła. Gdy tatuś Robert zaglądał do nich w okiennicę, dawał znaki rękoma, że już zamyka. Barka przed domem nasłuchiwała, czy Pompon nie wraca drepcząc przez ogródek. W domu jest mama Żaneta, Kajtek i Robert, który szykuje się do dalekiej pracy. Jadę do pracy. Wyszykuj śpiwór i mundur ochroniarza, świeżo wyprany, życzył sobie tego dnia. Kajtek nie pomacha tobie dzisiaj, bo w łóżeczku już się ułożył spać. Zrobię jeszcze tobie kanapki. Żona. Dziś mam nocną zmianę i pilnuję tej maszyny we własnym samochodzie, bo instalują coś przy wiadukcie w dzień. Kajtek usłyszał o maszynie i chciał bardzo z tatusiem do pracy. Udawał w łóżeczku tylko, że śpi, dlatego nie chciał się bawić, żeby nie przegapić, kiedy ojciec będzie szykował się do pracy. Mama krzątała się pomiędzy pralnią, schowkiem a kuchnią. Tymczasem Kajtek w tym zamieszaniu schował się za samochód tatusia kombi. Tato włożył śpiwór do samochodu, zostawiając otwarte drzwi, i poszedł po termos z kanapkami. A on wślizgnął się z tyłu na podłogę pod śpiwór z kocem. Chociaż bagażnik też jest przestronny i z tylnego siedzenia jest dostęp do bagażnika. Dzięki za kanapki i do zobaczenia rano. Robert do Żanety, żegnając się. Kajtek pewnie już śpi, skoro go nie ma, więc się położę spać, stojąc w świetle lampy przed domem. Barka bujała już nad obuwiem, które tak lubiła za posłanie. Zwyczajnie zawsze wiedziała, kiedy zaczyna czekać na powrót pana domu, odliczając stygnięcie jego ciapów, już zdjętych i zamienionych na robocze buty do wyjścia. Nagle zaczęła drapać do drzwi i musiała ją Żaneta wypuścić. Mama była senna i zmęczona przygotowaniem i wyprawieniem tatusia do pracy. Sprzątnęła jeszcze stół w jadalni i załadowała zmywarkę. Skoro musisz i to pilne, otworzyła jej drzwi. Żaneta postanowiła położyć się spokojnie spać, ponieważ już myślała, że Kajtek smacznie sobie śpi, czekając na powrót taty rano. Nie musiała sprawdzać, czy ćmy włożyły już nocne koszule. Może później sobie przymierzały coś z szafy, gdy Nelek spał grzecznie, ułożony już u babci. Dalej, ze trzydzieści kilometrów później, prowadzą roboty przebudowy drogi przez kilka firm, gdzie poszerzają oraz kładą nowy asfalt, przepusty pod przejazdami, studzienki burzowe, nowe pobocza, nowe podpory na wiadukty. Wszystko szykują drogowcy na objazdy dla każdego.
Śpieszących się dla czterech kółek i pędzących oraz kółek jednośladów, toczących się z wiatrem i pod wiatr rowerzystów. Korzystają z szos, głównie samochodami, oraz z poboczy, ścieżek rowerami. Gdyby Urwis chciał zostać kolarzem. Kajtek do tej kadry naszych jeszcze się nie załapie, po prostu musi jeszcze podrosnąć. Zajechali na miejsce, a była godzina dwudziesta ze sporymi minutami. Jeszcze było jasno w ten letni dzień. Dopiero roboty kończyły się i rozjeżdżali się kończący swoją pracę robotnicy. Jeszcze dalej widać było wysokie słupy do oświetlenia ronda i różnego rodzaju sprzęt. Maszyny gąsienicowe, koparki, szczerzące się z wybitnymi, oczyszczonymi zębami po wykopaliskach w ziemi, ociężałe walce drogowe z idealnym przednim walcem klockiem. Takie widoki miał Kajtek przez okno. Wysiadł ojciec od razu, bo szef na niego już czekał, a Kajtek schowany w samochodzie przez okno miał widoki na niego. Jestem, Robert. Witam. My musimy szczególnie dziś pilnować tej super maszyny do odwiertów w głąb ziemi w pionie i poziomie, na te słupy, bo grube miliony moich szefów podobno kosztowała. W nocy może ktoś grasować, to potną na złom lub odkręcą coś i będzie brakowało. Kabina jest dobrze zabezpieczona, ale na zewnątrz już my musimy pilnować. Robert słuchał pilnie. Jak będzie coś się działo, to dzwoń na policję, a potem do mnie. Rozumiem. Chciałoby się powiedzieć, tak jest, proszę pana, a szef dalej. Rano przewożą ją na drugą stronę szosy, w dół terenu położonych łąk, dalej od tego osiedla, ale dopiero jak drogę ułożą z płyt betonowych, bo jest zbyt ciężka, ugrzęźnie w gruncie. To jutro tam pilnujemy, jak przeprowadzą robotnicy te roboty. Kiedy tak rozmawiali, Kajtek już wysiadł z auta. Oglądał i przeglądał maszyny za ich plecami. Rozjechali się wszyscy. Przeparkował właśnie samochód w cieniu kukurydzy. Zobaczył Kajtek złotozębne kolby kukurydzy, wyrastające i pełzające z ziemi przez całe pole rzędami i przyglądające się zielone węże tej okolicy. Uwiązane jak koniki na wypasie, z powiewającymi skrzydłami liści wśród polnych miec. To pole w pobliżu nie przeszkadza w posuwaniu się prac przy budowie szosy. Jeden przejazd maszyn i gotowe kolejne metry.
Dalej leżały duże rury. I w sam raz Kajtek w jedną się zmieścił, tak powiedzmy, że mały miał taki okrągły schron. Robiła się noc, kiedy tatuś rozkładał do leżakowania samochód. Tak na wszelki wypadek, jakby nic się nie działo. Nikt latarką nie świecił, ani nie podjechał ze sprzętem do cięcia złomu. Tych firm pod miastem jest jak grzybów po deszczu. Na taki darmowy recykling przy supermaszynach. Jeszcze, żeby zapłacił za moją pracę, to będzie dobrze. Pod nosem sobie, a przerwał tę zadumę Kajtek. Wszedł na koparkę i krzyczy. Tato, tutaj jestem! Zadowolony z siebie, przechodząc na kolejny sprzęt. A co ty tutaj robisz? Zaskoczony był, nie ma co. Zdjął jego z nieruchomego walca drogowego. Tu stoją duże smoki! Przebiegł koło dźwigu, któremu długa szyja zwisała z dużej kabiny. Koparka dużą paszczą kładła się na ziemi. Walec patrzył z kabiny z nosem zwiniętym w trąbę, a wszystko było wielkie dla smyka, z żelazną postawą. Faktycznie. A ja mam na nie oko, wyciągając lornetkę. Ojciec zastanawiał się, co ma zrobić. Zadzwonić do żony, czy ona pierwsza zadzwoni? Albo nie będę jej przeszkadzał. Będę z synem nocował pod gołym niebem. Ty tak zawsze, maluch? Dzisiaj z tobą wyjątkowo. Dał odpowiedź taką, żeby syn był zadowolony. Aha, zawołał sobie Smyk. Jakbym wiedział, to wziąłbym namiot, drapiąc się w głowę myślał. Wspaniale, Urwis. Będziemy nocowali pod gołym niebem. Miał jeszcze koc ze sobą, więc go rozłożył. Wszystko cię ciekawi. Miałeś zabawę, ale tak nie wolno. Trzeba pytać taty. Tak, z tobą, tato, odpowiedział Smyk. Rozsiedli się na trawie, popijali herbatę z termosu. Obaj zmieścili się na kocu i przyglądali się na gwiazdy, na ten świat, co morsem do siebie przemawia. Noc była spokojna na szczęście. Jeśli chodzi o złoczyńców, lepiej, aby to miejsce tej nocy omijali z daleka. Zasnął Kajtek na kocu pod cudownym gwieździstym niebem, ale ułożył jego w śpiworze. W samochodzie uchylił szybę, a w radiu leciała piosenka. Ciemną nocą drogi chrobocą, czarna noc jest czarną nocą. Nic się jej nie sprzeciwi, nawet pola, lasy, drzewa, domy, miasta.
Przed nimi stawia czarną przestrzeń. Kolory się nie kłócą. Światło nie poradzi, kiedy czerń rządzi. Lampy są jasnym punktem, może nocnym snem. Noc z nimi ciągle się bawi, ciemną dalą wszystko trawi. W czarną noc czuć tylko czarny dym. Lecz nie tym razem, ponieważ nie rozpalili ogniska.